Witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Chciałabym Was zaprosić na mój kolejny już kal, to znaczy wspólne dzierganie. Tym razem będziemy dziergać chustę Spell Weaver, czyli jakbym to dla Was przetłumaczyła, prząśniczkę zaklęć. Więc teraz przedstawiam Wam zaklęcie numer 1. To jest najprostsza chusta w swojej konstrukcji, od jakiej zaczniemy. Następne zaklęcia będą już troszeczkę trudniejsze. Dla niektórych, a może nie będą trudniejsze, może się okażą zupełnie proste. Zobaczymy. Także ja idę teraz znaleźć jakieś spokojne miejsce, ładne miejsce, żeby mogła Wam jeszcze opowiedzieć troszkę o tej chuście. Na razie. To znalazłam wreszcie to fajne miejsce, gdzie mogę usiąść i spokojnie pokazać Wam chustę Spell Weaver. To jest moja, zrobiona z kokonka Hook. Wygląda w ten sposób. Jest zbudowana z dwóch identycznych paneli, połączonych oczkiem centralnym tutaj na środku, albo jak ja to nazywam, grzbietowym. Na samym dole jest bordiura i we wzorze będziecie mieli opcję albo zrobić sobie ją tak jak ja, z kolorowymi paskami, czyli ja użyłam dwa różne kolory, albo będziecie mogli sobie zrobić ją jednokolorową. Możliwości jest wiele. Wszystko zależy od Waszej wyobraźni. Także wszystkie informacje będziecie mieli w pliku. To wszystko będzie opisane. Plik przychodzi z opisem słownym. Przychodzi ze schematami, także jeżeli ktoś dzierga ze schematu, to schematy są. Jeżeli ktoś chce się nauczyć dziergać ze schematów, ja to wszystko tłumaczę, ponieważ są filmiki. Więc na filmikach też jest wszystko wytłumaczone. Także reszta należy do Was. Wystarczy się zapisać, przyjść do mnie na kali, spróbować.